Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku. O, co tu robi syna Mustang? Musimy mu go zawieźć. Nie może tu u niego tak stać. Jeśli jak on zobaczy, że u mnie to stoi, no to będzie miał, będę miał przechrapane. Dobra, teraz musimy pomyśleć, żeby mu nie rozwalić tego, bo mógłby się wkurzyć, no troszkę przyhamowałem. Dobra, to może on jest w domu, czekaj, zatrąbię. Dobra, chyba jest w domu. Czekaj, ja wam tylko nie pokażę, czy on dostał. On coś mega fajnego dostał. No to z niego już, no czyli fent z tym. No właśnie, a gdzie jest? Dobra, no to jest grzeczny mój syn. Teraz jadę, znaczy ja pójdę sobie na piechotę.
W piątek nie ma i tak próby.
Właśnie, bo jutro idę na szkołę, no to będzie mega fajnie w tej bluzie.
Nie, nie, nie ma wolna.
Obiacie też na wujoshop kropka p l, pierwsza linia w opisie. Ale widzowie, sprawdźmy, co tu ja robiłem. No po prostu trzydziestkę mam. Nikt jej nie chce zawieść. To właśnie tak będzie. Nie mo- nikim nie będę jeździć. No muszę iść no sam, na piechotę. Ale właśnie, zostawcie sto mili, nieskończoność łapek w górze, subskrypcji, sto milionów subskrypcji, bo polecimy po live'a jutro. Patrzcie, to jest moja trzydziestka piękna z agregatem. Może od-, odczepimy niej to. Słuchajcie, jest w ogóle odczepione. Jest odczepione. A patrzcie, tu mam ładowarkę. Pokażę wam moją drugą ładowarkę, ale to jest taka ładowarka do belek. Właśnie nie mam prasy. Miałem kiedyś prasę, no ale patrzcie. Kupimy jakiś mały sprzęcik na mojej gospie. U matko, tego, to nie chcę tego małego sprzęcika. Może jakiegoś, jakiegoś fajnego ciągniczka tu bym kupił. Nie no, case to taki mega mały case. Nie ma tu lepszego małego ciągnika. O! O! To jest klasyka. A to taki nie za mały. Jaki byłby lepszy ciągnik? O, ten mi się podoba do opryskiwacza.
Dobra, ja już takiego kupimy. Teraz, teraz szukamy tego. Dobra, teraz sobie szukamy tego sprzęcika. O! Co to za krosz taki kros duży? To jest mój Ursusik, patrz jaki fajny. Mega nim fajnie się jeździ chyba. Ale ma, ma fajny głos. Czekajcie, bo trochę kaptur mi tam stoi. Dobra, jutro też ponagrywam. No zobaczymy, bo dzisiaj, jutro będzie live'a. O, ktoś już zostawił sto mi nieskończoność łapek w górze. Jeżeli ktoś zostawił mi sto milionów subskrypcji. Dobra. Dominik. O, Dominik zostawił tyle tego, że aż będzie live. Przez niego będzie teraz, jutro będzie live. No dzisiaj to nie będzie live'u. Dzisiaj tak nie chcemy live'u, co nie? Live będzie chyba jutro, bo tak będzie fajnie. Ja wam przyznam, że ten, ten Ursus jest mega najfajniejszy. Że on takie rzeczy robi. To po prostu z niego jest luks. A, a widzowie, jeśli wy nie zostawiliście łapki w górze, to musicie zostawić, bo to jest mega. Lecimy po sto mi nieskończoność łapek w górze. Tu zaraz dodamy sobie pomidorki. Nie, dawaj truskawki. Czekaj. Patrzcie, piękne truskaweczki rosną. Czekaj, nie. Dobra. U brata dałem truskaweczki. Tutaj. Oni dają do... Truskaweczki. Dobra, truskaweczki będą rosnąć. Ja na przykład zamknę już to. I bierzemy mojego Ursusa. Okej, co tu jest? Tu. A mój Mustang, no piękny niebieski Mustang. Tu zerkniemy tu na razie. Tu jest Big Bag.
Na razie podczepiamy zaraz opryskiwacz od niego. A jeśli, a jeśli wy chcecie mojego syna właśnie poznać, to jutro wam pokażę tego syna. Teraz jedziemy. Czekajcie, musimy sobie kupić. Czekaj. Gdzie tu są opryski? Nie, nie, tu nie ma opryski. Potrzebujemy opryski. Opryski to będą mega fajne. Czekaj. Gdzie są nasiona? Nasiona. O, nasiona. Czekaj. Taki mal... Czekaj, z tym to jest? Dobra. Kupimy sobie to. My teraz po to jedziemy właśnie z opryskiwaczem. I jedziemy zaraz moje pole porobić. Pokażę wam. Chyba mogę wam pokazać. To jest moje jeszcze drugie pole. O, to chyba zaraz go kupię, kupię pole. Tu patrzcie, tuż mam też pole koło silosu na kiszonkę, tuż piękne pole, no. A teraz wracamy po Ursusa. Ursus jest naj, moim najulubionym ciągnikiem. A wy zostawcie, a jeśli ktoś zostawi, bo lecimy nieskończoność łapek w górę, a jeśli wy będziecie do, do, i, i bo zrobimy jeden konkurs o zdobycie w Stumble Guys żetonów i jednego skina wyjątkowego Mister Mist Złotego i złotego Dynamitrona Orbita. To czyli takie skiny ode mnie dostaniecie, a wy wpisuj, a jeśli wy wpisujecie kod ABRA, A B R A, to on chyba nie wiem, coś wam daje, tylko nie wiem co wam daje. A zostawcie chyba łapkę w górę. Bo jak, jak zostawicie łapkę w górę, jutro nagramy jakiegoś live'a. Dawaj, chowaj to. No. Teraz będziemy sobie opryskać i sobie po moje pole. Teraz będziemy wjeżdżać moje, moje pole. Tylko pierw jedziemy moim Ursusem. Kupię sobie tego Ursusa. Taki bruzny też możecie dostać, bo macie pierwszy link w opisie.
Ale dobra, teraz zawieziemy sobie Ursusa na moje pole, a gospodarstwie będzie jechać, będziemy jechać na gospodarstwo. Tam mam właśnie pole i dlatego ma, muszę jechać prosto. Widzicie tam taki domek, to znaczy, że to jest. Widzicie tę całą chatę, to znaczy, że to jest moje gospo. Nie wiem, jak wam zazdrościć wam, ale nie ktoś... E, czekaj. O, Dominik, mega fajnie zrobiłeś. Dominik napisał, żeby zrobiłeś live'a swoim synem. No zrobimy, właśnie chciałem tak pomyśleć. Właśnie tak będzie. Teraz mojego syna nie ma.
Ale kopci i ostro te pole.
A co?
Nie, nie, nie.
Matku.
Nie, no to. No tak nie popatrzeć, że to tak. Nie, nie.
Teraz opryskamy tę porę.